Cześć, dzień dobry. Lato, a więc czas, w którym bardziej przykładamy się do wyglądu naszej skóry. I wiele już na tym kanale powiedziałyśmy sobie o kosmetykach, między innymi świetne kosmetyki po opalaniu, świetne balsamy, bez których lato nie istnieje. Tego typu materiały podlinkuję Wam w opisie, jeżeli nie widziałyście tych materiałów, to warto jest je nadrobić. I ponieważ zależy mi bardzo na tym, żeby pokazywać Wam tak z różnych stron, holistycznie podchodzić do danego tematu, no i jeżeli chodzi o sylwetkę, nie tylko kosmetyki mogą nam pomóc w uzyskiwaniu takiego lepszego wyglądu skóry, ale możemy także sięgnąć po suplementy diety. I oczywiście już abstrahując od kwestii diety, aktywności fizycznej, bo to jest najbardziej istotne, dzisiaj o suplementach, ale takich trochę suplementach SOS. Nie będzie o suplementach, które mają nam pomóc nam się wyszczuplić, ale suplementy, które po prostu pomogą nam zachować tą taką szczuplejszą, smuklejszą figurę jednocześnie przy zachowywaniu diety i aktywności fizycznej, coś, co jeszcze nam podkręci te rezultaty, coś w ten deseń. Także jeżeli Was ten temat interesuje, no to zapraszam serdecznie na materiał. Zacznijmy sobie od maślanu sodu. Jest to suplement, o którym już Wam opowiadałam jakiś czas temu, ponieważ przeszłam całą kurację, no i mogę Wam powiedzieć, że jest to bardzo dobry suplement, o którym naprawdę warto jest pamiętać odpowiednio wcześniej, żeby taką całą kurację sobie przejść na przykład przed sezonem urlopowym. Jest to suplement, który holistycznie ma wspierać dobrostan jelit i efektem ubocznym jest to, że mniej jest dolegliwości ze strony układu trawiennego, no więc warto jest tak wspomóc cały ten nasz układ pokarmowy, wspomóc te jelita poprzez odpowiednią suplementację. Maślan sodu jako uzupełnienie zbilansowanej diety, po to, by czerpać jeszcze więcej dobroci z naszej codziennej diety. Jest to taki pewnego rodzaju ciekawy fundament i rozpoczęcie tego, co później będziemy jeszcze ewentualnie dodatkowo dokładać, ponieważ dzisiejsze suplementy, które dla Was przygotowałam, to są suplementy, które działają na troszkę innych zasadach, na troszkę inne dolegliwości i potrzeby, więc myślę, że jeżeli chodzi o maślan sodu, zwłaszcza jako coś, co ma być takie, wiecie, troszkę wcześniej, przed urlopem, rozpocząć, zadbać w ten sposób o dobrostan jelit, to jest właśnie cenne. Następny suplement, o którym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to jest hydrominum. To jest suplement, który pomaga na dolegliwość całkowicie inną. Coś, co wielu kobietom przeszkadza i z którymi wiele kobiet boryka się, zwłaszcza podczas upałów, a więc zwłaszcza podczas lata. Zatrzymywanie się wody w organizmie.
I sama też niejednokrotnie byłam bardzo sfrustrowana tym, że przez cały rok ćwiczę, dbam o dietę i wiecie, ogólnie ta moja sylwetka, widzę, że jest różnica, idzie to wszystko w dobrą stronę i nagle przychodziło lato i ja byłam po prostu spuchnięta od tej wody, od tego gorąca, od tego upału i przez to żadnych efektów nie było widać. Nie było widać całego roku przygotowań do tego, wiecie, kulminacyjnego sezonu, kiedy w końcu w Polsce jest gorąco, kiedy wybieramy się na urlop. No nie było widać, że ja się tak bardzo starałam, bo po prostu cały ten organizm był jak galareta. I tutaj właśnie bardzo pomocny jest Hydrominum, jako po prostu suplement nawet tylko i wyłącznie w te dni, kiedy zależy nam na lepszej sylwetce, albo zwłaszcza w te dni, kiedy jest upalnie i spodziewamy się, że może zaistnieć problem z zatrzymywaniem się wody. Dla mnie to jest właśnie taki suplement, który pomaga mi w tego typu dniach, a także na przykład w dni, kiedy szykuję się na przykład do jakiejś sesji zdjęciowej i bardzo mi wtedy zależy, żeby twarz nie była opuchnięta, żeby ta sylwetka dobrze się prezentowała, no to właśnie doraźnie Hydrominum jako taki suplement poprawiający tą cyrkulację wody w organizmie jest naprawdę ciekawym rozwiązaniem. Kolejny suplement to Ulgix. No ale słuchajcie, nawet pomimo stosowania maślanu sodu zdarza się, że jesteśmy na tym urlopie i czekałyśmy na ten urlop bardzo. I teraz możemy sobie w końcu pozwolić na to, że na all inclusive ktoś przygotowuje dla nas jedzenie, albo w końcu mamy na to czas, żeby wybrać się do dobrej restauracji. Cały rok ciężko pracowałyśmy na to, żeby pozwolić sobie na odrobinę dyspensy właśnie w tym wyjątkowym okresie. Więc nawet nie chodzi o objadanie się, ale są pewne produkty, po których możemy czuć się gorzej, możemy czuć się bardziej takie właśnie pełne, wzdęte, a nie ma nic gorszego niż potem ten bolący brzuch. I po prostu Ulgix jest tutaj takim też trochę SOS, zwłaszcza jeżeli też wybieramy się na basen. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze, o Jezu, o czym ja w ogóle dzisiaj opowiadam, ale sorry dziewczyny, no zależy mi na tym, żeby wam szczerze powiedzieć, nie? Ale słuchajcie, co jak co, dolegliwości związane ze wzdęciami można różnie do nich podejść, ale będąc w wodzie, na urlop, jeszcze morska woda, ale jak jesteśmy gdzieś w basenie, gdzie są też inni użytkownicy, inni ludzie, ludzie, którzy nurkują i gdzie będzie po prostu widać ten wiaterek lecący, o nie, o nie. Więc Ulgix awaryjnie w apteczce wyjazdowo-wakacyjnej warto jest mieć. I na sam koniec suplementy, które mają pomóc nam troszkę jakby zagęścić, pojędrnić skórę. Nie wiem, czy pojędrnić to jest dobre słowo, bo nie chodzi mi o takie klasyczne ujędrnienie, które my kojarzymy z aktywnością fizyczną. I właśnie pamiętam, że na uczelni w pewnym momencie jedna z wykładowczyń zaczęła używać takiego słowa pojędrnienie skóry, bo to chodzi o co innego.
Tak jak dbamy o pobudzenie syntezy kolagenu naszego własnego, wewnętrznego, jeżeli chodzi o twarz, wtedy działamy przeciwzmarszczkowo. Ta skóra się pogrubia, tak? Robimy wszelkie stymulatory tkankowe, prawda? Po to, żeby ta skóra była taka bardziej plumpy, a jednocześnie dzięki temu ona jest bardziej taka jędrna, troszkę bardziej napięta. W podobny sposób możemy zadziałać przecież na całą skórę na ciele. Pobudzenie syntezy kolagenu ma dobroczynny wpływ nie tylko na twarz, ale również na całe nasze ciało, więc o ile nie znam osoby, która poddałaby się stymulatorom tkankowym, iniekcjom na całe ciało, o tyle właśnie suplementacja jest tutaj bardzo fajnym rozwiązaniem, bo spożywamy jeden suplement, a on holistycznie dba nam o skórę na każdym możliwym kawałku naszego ciała. I chciałabym tutaj rekomendować dwa suplementy, które ostatnio testowałam i które rzeczywiście mogę polecić z ręką na sercu. Pierwszym z nich jest kolagen marki Norsa Pharma w smaku malinowym. Miałam też możliwość testować wersję bezsmakową. Ona nie jest jakoś bardzo narzucająca się, ale ma specyficzny smaczek, taki trochę jakby lekko rybno-mleczny i to połączenie dla mnie było dość ciężkie, a w wersji malinowej nie ma w ogóle tego smaczku wyczuwalnego. No, połączenie jakichś takich mlecznych nut z rybą jest subtelne, aczkolwiek takie nie dla każdego, więc ta malina fajnie nam tutaj ten smak maskuje i w ogóle on nie jest wyczuwalny. Natomiast dlaczego tutaj tak jakby troszkę rybkę czuć? Bo akurat jeżeli chodzi o Norsa Pharma, to tam mamy kolagen wołowo-rybi, więc mamy tam właśnie mieszankę zarówno kolagenu rybiego, jak i kolagenu wołowego. Stężenie kolagenu to jest 5000 mg i jednocześnie jest to kolagen w wielkości mniejszej niż 5 kilodaltonów, czyli jest to taka niewielka cząsteczka, która ma szansę przeniknąć przez ściany jelita i wraz z krwiobiegiem być dystrybuowana ogólnie do skóry. I kolagen ma działać w taki sposób, właśnie w tego typu niewielkiej formie, że nasz organizm sam ma rozłożyć ten kolagen na mniejsze cząsteczki, na aminokwasy, właśnie w tym celu, by mieć ten budulec do syntetyzowania naszego własnego kolagenu, bo on jest taki najbardziej dobry, najbardziej adekwatny do tworzenia tego rusztowania, tej stabilizacji tej skóry. Natomiast oczywiście kolagen z racji tego, że jest pochodzenia zwierzęcego, może nie każdej osobie odpowiadać, być może osoby, które są na diecie wegańskiej czy wegetariańskiej, no na pewno miałyby opory przed stosowaniem tego typu preparatu, więc mam też dla polecenia alternatywę.
To jest kolagen Boost od Rescue Lab i to jest suplement, który jest samymi aminokwasami. Dokładnie tymi aminokwasami, które budują nasz kolagen, więc dostarczamy nie w formie kolagenu, kolagenowej tych cegiełek, tylko w formie aminokwasów, a one są już po prostu syntetyzowane bez udziału tutaj organizmów zwierzęcych, bez w ogóle wykorzystania zwierząt. Więc jest to suplement bardziej adekwatny dla osób na diecie wegańskiej bądź wegetariańskiej. I ten suplement ma działać właśnie na tej samej podstawie, że on ma pobudzić do syntezy naszego własnego wewnętrznego kolagenu, dostarczając właśnie same te cegiełki, ten budulec do budowania kolagenu. I jeżeli chodzi o ten suplement, on również jest suplementem takim do stosowania w formie pitnej i on ma akurat poziomkowy smak, więc też krążymy troszkę w tych owocowych klimatach, natomiast on jest na tyle przyjazny smakowo, że jestem w stanie go po prostu wprost z miarki wychylić, wypić, bo jest też bardzo przyjemny w smaku. Więc to były suplementy, które są cenne, jeżeli wybieramy się na wakacje albo w okresie letnim. Zależy nam na tym, żeby wyglądać bardziej szczupło, bardziej smukło, żeby skóra lepiej się prezentowała, no i brzuchola, żeby nam nie wywalało do przodu, no nie? Więc jestem ciekawa, jak będziecie się zapatrywać na tego typu film, tego typu materiał, bo mówiłam Wam już gdzieś 2 lata wcześniej, miałam takie postanowienie noworoczne, bardzo chciałam testować więcej suplementów. I powiem Wam, że z suplementami jest trochę inaczej jak z kosmetykami. Żeby zauważyć to ich działanie, trzeba obserwować organizm i stosować bardzo ich, wiecie, jakby systematycznie. I nie można zbyt wiele zacząć stosować naraz, żeby łatwiej było ocenić te efekty. Więc chociaż ja Wam o tym mówiłam gdzieś 2 lata temu, że miałam to postanowienie i okej, trochę potestowałam, tak powiem Wam, weszło mi to w nawyk, weszło mi to w krew i dopiero teraz jestem na takim etapie, że mam wyrobione jakieś spojrzenie na kilka różnych suplementów w różnych sytuacjach, potrzebach, więc czuję się na tyle gotowa, żeby jakieś rekomendacje, oczywiście bardzo prywatne i subiektywne, ponieważ ja jestem kosmetologiem, a nie dietetykiem, ale jeżeli mogę Wam na jakiś temat coś opowiedzieć, to bardzo chętnie, więc jestem ciekawa, czy tego typu materiały, gdzie coś więcej na temat różnych suplementów. Dzisiaj skupiałyśmy się o takich trochę suplementach na lato, ale słuchajcie, nie wiem, może też coś takiego bardziej na wyciszenie albo na lepszy sen. Też tego trochę <laughs> testowałam, więc mam jakieś swoje polecajki. Teraz w ogóle też zaczęłam testować coś, co jest dla mnie całkowitą nowością, czyli oleje omega-3. I jestem bardzo ciekawa w kontekście właśnie wyglądu skóry, zmian trądzikowych, jak to pomoże, czy może na odporność. No, chcę Wam tylko dać znać, bo nie jestem, jakby wiecie, takim ekspertem, tak? O kosmetykach to rzeczywiście ja mogę tu prowadzić dyskusje i dysputy do późnej nocy i nawet wyrwana w nocy, w środku nocy Wam przeanalizować każdy skład inci, nie ma problemu.
O tyle no z suplementami aż takim chojrakiem nie jestem, natomiast coś tam wiem. Uczenie się na Akademii Medycznej ma jakieś swoje jednak zalety i tych wszystkich dodatkowych przedmiotów, które się miało niezwiązanych stricte z kosmetologią, ale dodatkowo teraz to doceniam, że to były istotne przedmioty, bo dały taki holistyczny wgląd w różne rzeczy. Więc tak, więc jeżeli tylko jest to dla Was temat ciekawy, no to dawajcie znać, bardzo chętnie przygotuję dla Was więcej takich materiałów. Może nie co chwilę, bo też nie o to chodzi, żeby zmieniać dyskurs mojego kanału, niemniej jednak jako właśnie uzupełnienie treści, bo chodzi nam o to, żeby uzyskiwać jak najlepsze rezultaty i holistycznie pokazywać różne rozwiązania, ale to już wiecie. Dajcie znać, jakie są Wasze ulubione suplementy albo takie, które po prostu są dla Was pomocne, zwłaszcza w letnim okresie, bo osoby zainteresowane tematem, żeby również zerkając w sekcję komentarzy, żeby mogły zapoznać się z większą ilością ciekawych perełek dostępnych na rynku. A ja już się z Wami żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia niebawem. Cześć!